Cześć, jestem Jakub z kanału Mount Brick i jestem świeżo po pierwszym odcinku LEGO Masters, w zasadzie po obejrzeniu pierwszego odcinka LEGO Masters. Moje pierwsze odczucia, jakie zapamiętałem, pragnę Wam zaprezentować jak najszybciej, tylko dałem radę, dlatego właśnie powstał ten film. Zanim skomentuję trochę odcinek, zacznijmy od podsumowania tego, co było tematem moca w programie, pierwszego moca w zasadzie. Praktycznie na początku programu, zaraz po tym, gdy uczestnicy zobaczyli klocki, których liczba, jak sami mówili, była nieziemska, dostali zadanie. Ich zadaniem było zbudowanie spektakularnego wieżowca. Zadanie spodobało się parze Wiktora i Damiana Korcza, czyli ojca i syna, bo Wiktor od zawsze marzył o zbudowaniu wieżowca. Inni uczestnicy także zareagowali pozytywnie. Jeśli chodzi o to, jakie prace powstały, były to impreza w wieżowcu, fabryka cukierków, wiatrak, akwarium, wieżowiec i bar z fast foodem, a także szklany wieżowiec Wiktora i Damiana Korcza. Oczywiście tutaj podałem bardziej takie nazwy, jak ja sobie to zapamiętałem, to nie są żadne oficjalne nazwy, niestety tych nie zapamiętałem. Ci ostatni, których wymieniłem, czyli Wiktor i Damian Korcz, w trakcie tworzenia mocno, mocno odstawali od reszty wielkością. Także to zauważyli jurorzy, właśnie ten moc, jak oni to tworzyli, to właśnie był trochę mniejszy niż pozostali. Później trochę się wybronili, jednak uważam, że na pewno nie byli w tym pojedynku najlepsi. Jeśli chodzi natomiast o Maćka i Agnieszkę, którym kibicuję, to uważam, że zostali oni zdecydowanie za surowo ocenieni. Jurorzy krytykowali u nich kanciastość, a jak dla mnie ta występowała też w innych pracach. Nie uważam też, by praca Maćka była najlepsza, ale na pewno nie była ona najgorsza ze wszystkich. Bardzo oceniłem także pracę Marcina i Marty, bo wyróżniła się ona pomysłowością. Zamiast do środka tego ogromnego budynku kłaść mini figurki, oni włożyli cukierki. Na dach ich konstrukcji zagościł także system ruchomy, którym był kręcący się cukierek. Jak mowa o tego typu systemach, to warto wspomnieć o parze, która dostarczała dużo humoru do tego programu. Lego Data, którego wielu z nas zna z Instagrama lub YouTube'a, a także artysta Bas Taipan. Wcześniej nazywałem ich pracę wiatrak, bo właśnie to na ich pracy przykuło moją największą uwagę, ale oczywiście oprócz wiatraka był tam też wieżowiec. To właśnie wiatrak u nich miał zastosowany system, który umożliwiał obracanie jego śmigieł. Teraz pora omówić pracę Rafała i Jakuba. W ich wieżowcu, który był hotelem, toczyła się impreza. Ponieważ jeden z nich jest architektem, mieli oni dużą szansę na wykazanie się w tym wyzwaniu. No i tak właśnie też zrobili, robiąc moca w klimatach morskich. Nie podobały mi się u nich granatowe piętra, ale wszystkie moje wady nadrobili tym, co wydarzyło się prawie na samej górze. Chodzi mi o wklęśnięcie w ich wieżowcu, a tam schodki. Ich moc był też pełny szczegółów.
Kajetan i Joanna stworzyli pracę, która niezwykle podobała mi się i w chwili stworzenia projektu. Byli to moi faworyci zaraz po wieżowcu Rafała i Jakuba. Jednak finalny moc nie wywołał u mnie takiego efektu wow, dużo bardziej podobał mi się właśnie szkic. O ile wieżowiec był fajny i walcowaty, czym bardzo się wyróżniał, to bar z fast foodem wyobrażałem sobie w lepszym wydaniu. Brodaty Geek zwrócił także uwagę na kanciastego burgera, ale nawet w oficjalnych zestawach LEGO nie wszystko jest tak dokładnie odwzorowane, więc tutaj bym się tak może w 100% raczej nie zgodził. Po stworzeniu konstrukcji i ocenieniu ich przez jury została ogłoszona jeszcze jedna konkurencja. Uczestnicy musieli stworzone przez siebie moce zamienić w wyniszczane lub atakowane. Chyba wiecie, o co mi chodzi. W tamtym momencie przypomniałem sobie, że jest to mocna strona Maćka, który lubi takie klimaty w mocach. Nie myliłem się i Maciek wraz z Agnieszką odwalili kawał dobrej roboty. Podobał mi się wir z wody wydostającej się z akwarium, która miała zastosowany system bawialny, który sprawiał, że się kręciła. Ku mojemu wielkiemu zdziwieniu tego faktu nie docenili jurorzy. Praca syna i ojca Korczów bardzo mało się zmieniła. Zwrócił na to uwagę także Brodaty i z tym faktem akurat się w pełni zgadzam. Nie będę tym razem omawiał już każdej pracy, więc przejdźmy do finału odcinka. W finale zostały wyróżnione dwie pary. Twórcy Fabryki Cukierków Marcina i Marty, a także Bas Tajpan z Łukaszem, których praca przy prezentacji lekko się zawaliła. Mimo że ci drudzy to moi ulubieńcy, to oceniając obiektywnie uważam, że Fabryka Cukierków była nieco, nieco lepsza. Ostatecznie ten odcinek wygrali Łukasz i Damian, zdobywając tym samym złotego, wręcz mieniącego się klocka LEGO. Wielkie gratulacje dla nich, jak i dla całej reszty, bo naprawdę wszyscy pokazali klasę. Podsumowując ten odcinek LEGO Masters, tak jak wcześniej wspomniałem, uważam, że Maciek jest nieco niedoceniony przez jurorów. Natomiast to, o czym nie wspomniałem, a jest ogromnym plusem programu, to edukacja w sprawie elementów LEGO. W pewnym momencie prezentacji jednego z mocy, gdy uczestnik, bodajże Maciek, użył nazwy elementu, wyświetliła się zrobiona graficznie kartka, na której działanie tego elementu było pokazane. Zostało też tam trochę o tym elemencie wytłumaczone. Zbliżamy się do końca, ale pozwólcie, że wspomnę jeszcze o zapowiedzi drugiego odcinka, która pokazała się na sam koniec. W drugim odcinku czeka nas prawdopodobnie stworzenie funkcji bawialnej demolującej moca, a przynajmniej tak wywnioskowałem ze stwierdzenia wypowiedzianego przez Marcina Prokopa. Dobrze, bardzo w tym odcinku się rozgadałem, więc na dzisiaj to koniec. Dziękuję za obejrzenie, a ja już wyczekuję kolejnych odcinków. Ja już Was żegnam. Pa!